Chcielibyśmy Tomkowi uzupełnić kolekcję ptaszków. Wiedzieliśmy, że ma najnowsze dziecko z serii ptaszków, czyli szwalbę jaskółeczkę. Simsona S R cztery kreska cztery Habicht, czyli Krogulca. Simson S R cztery trzy Sperber. Simson Star. To jest S R cztery kreska dwa Star, czyli na polski język przekładając szpak. Simson S R cztery kreska jeden Szpac, tak zwany wróbelek. Cześć! Witamy, Automobil Klub Bytowski pozdrawia. Znowu tutaj zagościliśmy do Weny, do Tomka, do Kamila. Chcielibyśmy Tomkowi uzupełnić kolekcję e, Simsonów z tak zwanej Vogelserie, czyli serii ptaków. Wiedzieliśmy, że ma najnowsze dziecko z serii ptaszków, czyli szwalbę jaskółeczkę, pięćdziesiątkę czterobiegową, chłodzoną wymuszonym wentylatorem wiatrem. Postanowiliśmy uzupełnić to o poprzednika jaskółeczki, czyli o Simsona S R cztery kreska cztery Habicht, czyli Krogulca. Mamy tutaj piękny egzemplarz z mojego garażyku, wyciągnięty, wyremontowany z siedem osiem lat temu, sprawny, działający, także można sobie posłuchać, jak pięknie brzmi i chodzi od pierwszego kopnięcia. Jest to przedostatnie dziecko z serii ptaków, charakteryzujące się czterobiegową skrzynią biegów, silnikiem o pojemności pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, mocy trzy koniki z kawałkiem. Jest to motorower dwuosobowy, silnik z wymuszonym chłodzeniem, tak jak w następcy, czyli w Szwalbe, czyli w Jaskółce. Seria tych Simsonów S R cztery produkowana, to jest w ogóle seria, jest następcą Simsonów S R jeden, S R dwa jest kontynuacja, nic nie wiadomo nam o S R trzy, żeby istniały. Jest to kontynuacja serii ptaków, która się zaczyna od modelu cztery jeden, cztery dwa, cztery trzy, cztery cztery. Skończyła się właśnie na Simsonie K R pięćdziesiąt, który występował nawet Szwalbę w półautomatycznej skrzyni biegów, taka wersja dla inwalidów, gdzie można było zmieniać biegi bez sprzęgła. Pojazd wyposażony w silnik dwusuwowy z pięknymi aluminiowymi kołami, y, szprychowanymi, z silnikiem, tak jak już powiedziałem, czterobiegowym. Kształt silnika, zwłaszcza pokrywy z lewej strony, bardzo przypomina jeszcze serię Simsonów S R jeden, S R dwa. No i przywożąc ten egzemplarz, pomyśleliśmy sobie, że no, chcielibyśmy Tomkowi uzupełnić kolekcję ptaszków.
No i Vogelseria w tej chwili w Muzeum Motoryzacji Wena jest w komplecie. Ja może od samego początku zacznę opowiadać, jak to wszystko wyglądało po drugiej wojnie światowej, bo N R D-owskie czy D D R-owskie firmy zostały zmuszone przez blok wschodni, czyli przez Sowietów, do produkcji pojazdów dwusuwowych. Nie mogły produkować motorowerów czterosuwowych czy motocykli czterosuwowych, samochodów czterosuwowych, stąd mieliśmy Trabanty, Warburgi i Dekawki, wszystko w dwóch suwach. No i zakłady wzór Simsona. Po y, debiucie powojennym Simsona S R jeden, potem po S R dwa, chciały zrewolucjonizować swoje produkty i następcą serii S R dwa był Simson S R cztery kreska jeden Szpac, tak zwany wróbelek. Zaadoptowano tutaj silnik od Simsona S R dwa, lecz pozbawiono go napędu na pedały. Już ma starter normalnie nożny, najzwyklejszy taki jak w motorowerach, który, który po prostu znamy do dzisiaj, są naprawdę z elektrycznym starterem też. Adoptowano troszkę zmodyfikowaną lampę, reflektor przedni od Simsona S R dwa w taką nadbudowę, żeby się mogła zmieścić blokada kierownicy. Koła były lakierowane pod kolor właśnie elementów zbiornika i to był zawsze motorower jednoosobowy. Nie posiadał kierunkowskazów, nie posiadał świateł stopu, ale no moc około jeden przecinek siedem konia. Bardzo udany sprzęt, bardzo fajnie jak na tamte czasy jeżdżący z zawieszeniem, jak tutaj widzimy, sprężynowym, hamulcami bębnowymi. Można było sobie spokojnie z prędkością rzędu czterdzieści do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę jeździć. Lata produkcji, połowa lat sześćdziesiątych, sześćdziesiąt chyba bodajże cztery do sześćdziesiąt siedem czy sześćdziesiąt pięć do sześćdziesiąt siedem, dokładnie nie pamiętam, bo one były bardzo zbieżnie produkowane. Następcą, y, tego szpaca był Simson Star, to jest S R cztery kreska dwa Star, czyli na polski język przekładając szpak. To już był zupełnie inny sprzęcik, nie miał biegów w manetce, tak jak posiada ten. Miał biegi już normalnie zrobione, e, przekładnia była trzybiegowa, został wyposażony, e, w, e, kierunkowskazy i już posiadał siedzenie dwuosobowe, czyli to był pierwszy N R D-owski motocykl, który posiadał siedzenie dwuosobowe. Zmodyfikowano także bardzo mocno zawieszenie w tym sprzęcie, bo już, y, dostał z przodu taki widelec amortyzatora, jak tutaj widzicie. Dalej były felgi malowane. Silnik już miał ponad dwa konie mocy, czyli te dwie osoby, powiedzmy sobie, dał radę uciągnąć.
Silnik był chłodzony dmuchawą. Jest wentylator, jak widać cylinder jest obudowany blachami. Wentylator wraz ze wzrostem obrotów silnika, im szybciej jechaliśmy na wyższych obrotach, tym bardziej chłodził silnik, co miało zapobiegać przegrzewaniu się tych silników. Było to bardzo, bardzo pożądany motorower w tamtych czasach, bo był przede wszystkim pierwszym dwuosobowym, wyposażonym właśnie w kierunkowskazy, w światła. No i seria produkcyjna w tamtych latach była gdzieś w okolicach bodajże czterystu tysięcy. Potem następcą tego motoroweru, już zupełnie zmodyfikowany, zupełnie odjechany jak na tamte czasy, był Simson S R cztery trzy Sperber. Tu różnice w technikaliach były znacznie. Poza bardziej twardym, mocniejszym zawieszeniem, ten motorower posiadał czterobiegową skrzynię biegów i cylinder był zupełnie chłodzony wiatrem, czyli podczas jazdy, tak jak mamy to w obecnych motorowerach. Też posiadał kierunkowskazy. Została usztywniona rama, stąd ten zbiornik mamy połączony jakby pod siedzeniem. Siedzonko bardzo przypomina współczesne Simsonki. Było otwierane, zamontowana była pompka, można było sobie włożyć szmatkę, można sobie było włożyć olej do, do dwusuwa, jakieś bezpieczniki na zmianę. Bagażnik, tak samo jak i w poprzednich modelach, był też z tyłu zamontowany. I co go wyróżniało? Ten motorower miał cztery przecinek sześć konia mechanicznego, był produkowany tylko przez dwa lata w serii siedemdziesiąt pięć tysięcy egzemplarzy. Jak na owe czasy to była bardzo, bardzo krótka seria. Wynika to z tego, iż prędkość maksymalna tego motoroweru była siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Posiadał, posiada cztery biegi i uwierzcie mi, bez porównania do tych wszystkich, które stoją, jest po prostu to bardzo szybki motorower. Zmieniono przepisy w N R D, po dwóch latach zaprzestano produkcji, bo sprzęt okazał się po prostu za szybki i za mocny do wprowadzonych nowych przepisów. Także jest to najbardziej unikatowy, moim zdaniem, z tej serii ptaków. No i co y, socjalistyczna y, Republika Niemiec, y, Demokratyczna Republika, czyli N R D, co mogło z tym zrobić? To wypuściło następny model, który był produkowany do siedemdziesiątego piątego roku, który nazwali Habicht Krogulec. Jak widać po zbiorniku, po osłonach się niewiele różnił, ale dostał silnik Simsonka S R cztery dwa, czyli z naszego tutaj stara Simsona, z tym, że dołożono czwarty bieg, żeby był bardziej ekonomiczny i żeby te prędkości maksymalne nie były w granicach czterdziestu pięciu na godzinę, a może pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, chociaż przepis pozwalał jechać czterdzieści pięć. I on miał około trzy przecinek bodajże jeden konia, seria produkcyjna około, wydaje mi się, też czterystu czterdziestu tysięcy sztuk.
Także tak mniej więcej się ta motoryzacja rozwijała. Widać na przykład po układach wydechowych, że, że są bardzo podobne. Ten już ma praktycznie takie współ, współczesnego Simsona. Te, te cygara y, są pozakładane tamten, no bardzo przypominający S R dwa, wiele części zaadoptowanych z S R dwa. Co było ciekawością, czego nie miały motorowery polskie? Łańcuchy chodziły w obudowach. Obudowa plastikowo-gumowa w sześćdziesiątych latach po to, żeby łańcuch był trwały, żeby łańcuch nie łapał piasku jeżdżąc po bezdrożach, żeby był żywotny, żeby nie chlapało nigdzie smarem. Wykorzystywane do końca dziewięćdziesiątych lat, do końca produkcji Simsonów i potem też ta Vogelseria jakby po upadku muru berlińskiego się powtórzyła i te nazwy wróciły w historii jak Sperber czy tam Star w tych nowszych Simsonkach, ale no one nie uznały, nie, nie zostały już tak uznane jak te modele, z tego względu, że no już mieliśmy czasy, gdzie można było kupić Hondę Monkey, Hondę Dax czy, czy motorowery japońskie, które no odbiegały technologicznie, były czterosuwowe, były mocniejsze, mniej awaryjne, cichsze, bardziej sprawne. Ale co, co ujmuje te motorowery w tamtych czasach, zobaczcie Państwo, w sześćdziesiątych latach, kierunkowskazy, oświetlenie, oświetlenie postojowe, jeśli się motorower na przykład uległ awarii i miał sprawny akumulator, tu mamy powyciągane ze względu na bezpieczeństwo przechowywania, przełączało się w pozycję taką, wyciągało kluczyk, z przodu światełko białe, z tyłu światełko czerwone. To wszystko się elegancko paliło, że w nocy można było zauważyć, że gdzieś tam na poboczu sobie stoi motorower. Wszystkie posiadały blokadę kierownicy, czyli można było sobie kierownicę skręcić, przekręcić blokadę, zabezpieczyć. Hamulce wszystkie miały bębnowe, koła miały bardzo podobne, różniły się przede wszystkim silnikami i mocą silników. No i ostatnim wypustem było to, co Tomek posiada. Było ten Simson K R pięćdziesiąt i on też występował w kilku wersjach, produkowany bodajże do osiemdziesiątego czwartego czy piątego, osiemdziesiątego piątego roku w wersji takiej jednoosobowej, dwuosobowej z półautomatyczną skrzynią biegów. I tu mamy zastosowany dokładnie ten sam silnik, co jest w Simsonie Habichcie, czyli Krogulcu. Ten sam układ hamulcowy, ten sam układ zawieszenia. Motorowery też posiadały sygnał dźwiękowy, posiadały na tych obudowach, jak tu widzicie Państwo, piękne emblematy Simsona. Także no myślę, że pięknie uzupełniona kolekcja w tak zacnym miejscu jak Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie, no to, to się należy. Bardzo się cieszę, że Tomek się zdecydował na zakup ode mnie z mojego garażu tych, tych motorowerów, bo na pewno tu będą stały w lepszym miejscu, w lepszych warunkach i więcej ludzi je obejrzy jak u mnie w garażyku. Także jestem bardzo z tego faktu zadowolony.
Usprawniliśmy je tutaj przed przywiezieniem, wszystkie zostały wyczyszczone układy paliwowe, gaźnice, wymienione świece, gaźniki zostały ultradźwiękowo wyczyszczone, zalane nowe, świeżutkie paliwo w niewielkiej ilości, bo wiadomo i tak jak je chcemy postawić do muzeum, to musimy to paliwko spuścić. No i cóż, pozostało mi tylko podziękować za odbiór, za, za zachęcić Państwa, jak już muzeum będzie czynne, bo na razie jeszcze trwa budowa, do zwiedzenia kolekcji, do wspominania, może do komentowania, do dyskusji na temat tych motorowerów na łamach YouTube'a i kanału Motoryzacji Wena. Jeśli Państwo będą mieli jakieś pytania, to myślę, że tutaj za pośrednictwem Tomka i Kamila, jeśli coś będę mógł odpowiedzieć, to będę też starał się brać czynny udział w tej dyskusji na temat tych Simsonów, no bo to jest kawałek mojego życia, spory kawałek mojej kolekcji. No niestety potrzebuję troszkę miejsca na inne swoje zainteresowania, troszkę kolekcję zmieniam, także motorowerów się pozbywam na rzecz miejsca na samochody czy na jakieś klimatyczne pomieszczenie garażowe do spotkań Automobil Klubu Bytowskiego. Także myślę, że jest na co popatrzeć i życzę, że tak powiem, miłego odbioru.